Deep breaths, deep breaths, deep breaths.
Okej, także cześć, siemano, z tej strony Kacperix, witam was już w trzynastym odcinku z serii, w której oceniam wasze kanały. Jeżeli chcielibyście, aby wasz kanał znalazł się w następnym odcinku z tej właśnie serii, to wystarczy, że zostawicie łapkę w górę pod tym odcinkiem, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz co najważniejsze, musicie napisać w komentarzu ocena. Także ja zapraszam was już do oglądania całego odcinka. Okej, także jesteśmy po raz pierwszy w dzisiejszym odcinku na stronie do losowania komentarzy i losujemy od razu pierwszy kanał, który dzisiaj ocenię. Zobaczmy, kto to będzie. Jest to Palmek, napisał ocena, także lecimy ocenić Palmka. Także jesteśmy już na kanale Palmka i pierwsze, co rzuca mi się w oczy, tak jak na każdym kanale, banner oraz awatar. Awatar mi się w sumie naprawdę bardzo podoba. E, tutaj na dwa tysiące subskrypcji banner też nie jest wcale zły, lecz oczywiście mógłby być lepszy. E, zobaczmy stronę główną. Strona główna jest e, wcześniejsze transmisje na żywo, tworzone playlisty, popularne filmy i najnowsza aktywność. Także jest jak najbardziej ok. Przejdźmy teraz do zakładki informacje. Jestem ciekaw, co tutaj masz napisane i widzę, że masz naprawdę bardzo fajnie napisane. Jeżeli tu trafiłeś przez przypadek, to pewnie nic o mnie nie wiesz, prawda? Siemanko, ja jestem Max, w internecie Palmek, a koledzy czasami mówią na mnie Plamek. Okej, informacje tego kanału są naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie rozpisane. Masz tutaj na kim się wzorujesz, widzę, że na Zajroxie, tutaj jestem z twojej social media oraz content, no i jeszcze podziękowałeś na końcu, że z tobą są widzowie, także naprawdę bardzo fajnie się to zapowiada ten kanał. Przejdźmy teraz do zakładki wideo. Zobaczmy, tutaj mamy aktywność, aktywność przede wszystkim trzy dni temu, tydzień temu, tydzień temu, dwa tygodnie temu. Także mm, szczerze mówiąc, aktywność nie jest wcale zła. Zobaczmy sobie jeszcze miniaturki. Ta miniaturka akurat mi się podoba bardzo, ta również, ta również, ta również. E, lecz na przykład tutaj smutny odcinek, taka sobie miniaturka, ta też nie jest zbyt miniaturka. Może smutnego odcinka nie będziemy oglądać, zobaczymy sobie Wygraj bez miecza w Minecraft, także widzimy się już na najnowszym odcinku Palmka. Jesteśmy już na najnowszym filmie Palmka, no i pierwsze, co zobaczymy, to jakość filmu, to jest bardzo ważne przy tworzeniu filmów siedemset dwadzieścia p w sześćdziesięciu klatkach, czyli jakość jest ok. Oczywiście może być jeszcze Full H D, lecz ta jakość nie jest wcale zła. Zostawię tutaj łapeczkę w górę, no i zobaczymy sobie sam film. Okej, początek filmu bardzo mi się podoba, ponieważ również robię takie wstawki. Dziś bez progu, naprawdę bardzo fajnie muzyka gra. Chcę zobaczyć, jak wygląda u ciebie wstęp, w sensie drop w muzyce, jak się witasz, także zobaczmy, coś daje się dalej.
Siemanko, z tej strony Palmek Krzycie, witam was na moim
Okej, od razu widać, że kanał jest bardzo dobrze rozwinięty pod względem montażu. Jest wstawka na początku, tutaj jakieś przejście, tutaj jakieś boom, czyli coś naprawdę się dzieje i to zachęca widza do oglądania, więc myślę, że przewiniemy sobie do połowy. Tutaj widać się, e, pewnie twoi widzowie tutaj stoją, także bardzo fajnie. Przejdźmy może tutaj i zobaczymy, co i jak tutaj wygląda.
Jest! Zabiłem gościa, jest! Zabiłem
Dobra, muzyka jest, y, twój głos jest, jedynie troszeczkę twój mikrofon mógłbyś pod, podgłośnić, mi się tak wydaje, ale mi się całkiem podoba, jest muzyka w tle, e, tutaj jakiś montaż, cały czas coś się dzieje na odcinku, ważne jest to, żeby coś się działo na odcinku, cały czas jakieś przejścia, e, animacje, nie wiem, ró- różne rzeczy i to u ciebie się dzieje, więc fajnie mi się ogląda ten odcinek, także ja tu nic, nic nie mam do powiedzenia, bardzo fajnie mi się to ogląda, także widzimy się już na ogólnej ocenie kanału Palmka. Okej, także grafikę tego kanału oceniam na osiem na dziesięć, ponieważ niektóre miniaturki mi się podobają, a niektóre w ogóle nie, także pracuj Palmek na tym, aby mieć wszystkie miniaturki podobne do siebie, po prostu, żeby nie było tak, że jedna jest inna, a druga jest inna, żeby wszystkie były do siebie podobne. Montaż i jakość filmów oceniam na dziesięć na dziesięć, ponieważ nie, nie mam się do czego przyczepić, jakość jest ok, jedynie możesz dać na Full H D, ale nie myślę, że nie jest to aż tak potrzebne, wszystko mi się podoba, także ogólna ocena tego kanału to dziewięć na dziesięć. Także jesteśmy po raz drugi w dzisiejszym odcinku na stronie do losowania komentarzy i losujemy od razu kolejny kanał, który dzisiaj ocenię. Zobaczmy, kto to będzie. Napisał ocena, także lecimy ocenić N K. Jesteśmy już na kanale N K, no i pierwsze co rzuca mi się tutaj w oczy, tak jak na każdym kanale, którym oceniam, banner oraz awatar. I tutaj ten banner oraz awatar są naprawdę przepiękne. Banner mi się bardzo podoba, ten napis szczególnie, to jest, nie wiem, napis trzy D chyba tak to się nazywa, naprawdę jest super ogarnięty, tak samo twoje skiny, to jakiś bałwan, choinka, akurat taki klimat świąteczny, więc naprawdę jest przepięknie. E, awatar również bardzo piękny, strona główna, publikowane filmy, naprawdę wszystko mi się tutaj jak na razie podoba. Dobra, przejdźmy do zakładki informacje, bo to jest bardzo ważna zakładka. E, Hej, cześć, witajcie, jestem Enek i witam cię na moim kanale. Na moim kanale znajdziesz wiele ciekawych rzeczy, w tym Minecraft. Okej, okay. Tutaj mógłbyś dodać troszeczkę więcej, masz tutaj twoje social media, mógłbyś jeszcze dodać, załóżmy, sprzęt, na którym nagrywasz, chyba że nie chcesz, nie jest to ważne, ale i tak masz bardzo fajnie napisane informacje, więc się do tego nie przyczepiam. Zobaczmy zakładkę wideo. Masz trzy filmy i o kurde, ta miniaturka naprawdę mi się bardzo podoba, słuchaj, dwadzieścia dwie godziny temu, miniaturka przepiękna ci powiem, nie wiem, czy sam robisz miniaturki, czy ktoś ci robi, ale naprawdę jest piękna. Jak zrobić stawkę, miniaturka też jest ok, nie jest najgorsza, trochę ta jest lepsza oczywiście. I tutaj koniec, y, pięć dni temu, trzy dni temu, dwadzieścia dwie godziny temu, czyli kanał założyłeś chyba niedawno, bo jest dopiero sześćdziesiąt trzy subskrypcje oraz trzy filmy, lecz nagrywasz y, regularnie, masz banner oraz awatar i idzie ci naprawdę bardzo dobrze. Myślę, że zobaczymy może ten film, Zyrox ocenia mój kanał. Yy, chociaż czekajcie, tutaj może nie. Yy, zobaczmy ten, jak zrobić stawkę do filmu, także widzimy się na tym filmie. Jesteśmy już na odcinku N K i pierwsze co zobaczę to oczywiście jakość i tutaj mamy Full H D, naprawdę bardzo super się cieszę z tego powodu, że masz jakość Full H D, zostawiam ci łapeczkę w górę, w ogóle masz sześćdziesiąt trzy subskrypcje, a dwadzieścia osiem łapek i sto sześćdziesiąt wyświetleń, to jest naprawdę nie lada wyczyn, mając tyle subskrypcji, yy, więc jeżeli tak to fajnie się zapowiada, no to zobaczmy sam film.
Hej, witajcie, ja jestem Enek i witam was w drugim
Wow, naprawdę nie spodziewałem się takiego czegoś po kanale, który ma sześćdziesiąt trzy subskrypcje. Zapowiada się to naprawdę, ale to bardzo fajnie. Jest wstęp, dziękuję za miłe przyjęcie poprzedniego odcinka, co jest naprawdę super. E, tutaj obraz się rusza, jakiś efekt. Właśnie o to chodzi, tak jak mówiłem przy poprzednim kanale, aby widz po prostu miał co oglądać, nie? Żeby coś się ruszało na ekranie, e, muzyka się zmienia, jakieś efekty, właśnie takie coś. Zobaczmy, co dzieje się dalej. Może tutaj przewiniemy, zobaczymy.
i sobie ją wyśrodkowujemy. Yy, I co? Jeżeli chcemy, żeby nasz tekst, albo po prostu na przykład gdzieś...
Okej, audio też nie jest złe, mikrofon super słychać, jedynie mógłbyś troszeczkę podgłośnić, albo nie, nie musisz, ja mam po prostu cicho film ustawiony, e, więc nie musisz, wszystko jest super, nie mam się do czego przyczepić, jeszcze chcę zobaczyć tylko koniec filmiku.
Siema.
Jest fajne zakończenie filmu, też mi się to bardzo podoba, także tak jak mówię, nie mam się do czego przyczepić, także widzimy się na ogólnej ocenie kanału N K. Okej, także grafikę tego kanału oceniam na dziewięć na dziesięć, ponieważ wszystkie miniaturki mi się podobają, jedynie te koniec i jak zrobić wstawkę, podejrzewam, mógłbyś troszeczkę zmienić, lecz nie są one wcale złe, więc nie martw się, że nie jest to dziesięć na dziesięć, ponieważ dziewięć na dziesięć to jest bardzo dobra ocena, więc bardzo mi się to podoba. Natomiast montaż i jakość filmów oceniam na dziesięć na dziesięć, ponieważ właśnie tak jak mówię, chodzi o to, żeby coś się ruszało cały czas na filmie, żeby były jakieś efekty, przejścia, takie różne rzeczy, więc naprawdę wszystko jest znakomicie, a cały kanał oceniam dziesięć na dziesięć, masz sześćdziesiąt trzy subskrypcje, dostałeś ocenę dziesięć na dziesięć, więc to jest naprawdę dobre osiągnięcie moim zdaniem, więc tutaj życzę ci powodzenia w twojej karierze YouTube'owej, nagrywaj, pamiętaj, żeby nagrywać regularnie filmy, bo to jest najważniejsze, także a my widzimy się już na przy losowaniu następnego kanału. Okej, także jesteśmy już ostatni raz w dzisiejszym odcinku na stronie do losowania komentarzy i losujemy od razu kanał, który ocenię jako ostatni w dzisiejszym odcinku. Dziamiku Desing napisał ocenisz, także lecimy go ocenić. Okej, także jesteśmy już na kanale Dziamiku Desing, mam nadzieję, że dobrze przeczytałem, jeżeli nie, to przepraszam. E, no i tutaj oczywiście banner oraz awatar. Awatar mi się podoba, lecz widziałem, że tam napisałeś w komentarzu, że ten e, rozmycie na banerze jest specjalnie. Mi się akurat nie podoba to rozmycie, ja wolałbym taki normalny baner, nie z żadnym rozmyciem, ale to zależy, mi się akurat on nie podoba. Jest tutaj ogólnie też za mało efektów, ta postać nie jest na środku, tutaj powinna być postać, gdzieś tutaj świnki. Tutaj jakieś napisy jeszcze mogłyby być, nawet twoje sociale, różne rzeczy, także baner mi się tak średnio podoba, lecz awatar jest jak najbardziej ok. Zobaczmy tutaj stronę główną, przesłane filmy e, oraz jest oczywiście zwiastun kanału. Polecam ci dodać jeszcze popularne filmy, zawsze jakieś urozmaicenie na stronie głównej. Przejdźmy teraz do zakładki informacji i widzę, że informacje są naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie ogarnięte. Witam, witaj na moim kanale, znajdziesz tu czego szukasz, mam przynajmniej taką nadzieję. Kanał jest stworzony z pasją. Okej, masz tutaj opisany twój sprzęt, e, tutaj e, po części content oraz twoje sociale, także naprawdę bardzo fajnie. E, mógłbyś tutaj jeszcze w sumie dodać coś trochę bardziej o siebie, lecz jest tak naprawdę okej, w sumie nie ma tutaj czego więcej wymagać, także przejdźmy teraz do zakładki wideo.
Okej, zobaczmy miniaturki, bo to mnie bardzo interesuje, jak zrobić miniaturkę. E, Speedart, Speedart, czyli taki kanał graficzny, tak jak wskazuje sama nazwa, lecz tutaj widzę, że zacząłeś ostatnio nagrywać Minecrafta. E, dwa tygodnie temu, dwa tygodnie temu i dwa tygodnie temu. Pamiętaj, żeby nagrywać częściej, bo przez te dwa tygodnie nie było żadnego odcinka teraz. Musisz nagrywać częściej. E, myślę, że zobaczymy ten najnowszy odcinek sprzed dwóch tygodni, także le-, widzimy się na najnowszym odcinku Dziamiku Desing. Także jesteśmy już na najnowszym odcinku i pierwsze co sprawdzam to jakość. Tutaj jest niestety czterysta osiemdziesiąt p, co mnie bardzo martwi. Pamiętaj, żeby mieć chociaż siedemset dwadzieścia w sześćdziesięciu klatkach albo samo siedemset dwadzieścia, żeby ten obraz był po prostu ładny, żeby nie było takich rozmazań jak są tutaj, bo tutaj na przykład są rozmazania. Zostawiam ci łapeczkę w górę na zachętę, no i zobaczmy sam filmik.
Siemanko, ja jestem Dziemiku, witam was w odcinku, w którym zrobimy jak...
Okej, audio jest ok, mikrofon spoko, wszystko mi się podoba, lecz nagrywasz na telefonie, no. Rozumiem, że niektórzy nie mają może dostępu do komputera i rozumiem, że można nagrywać na telefonie, lecz jeżeli masz taki dostęp do komputera, to pamiętaj, żeby nagrywać na komputerze. Na komputerze możesz zrobić o wiele więcej rzeczy, przede wszystkim zmontować fajniej film, bo tutaj też montażu za bardzo szczerze nie widzę. Zobaczmy, co dzieje się dalej w odcinku. Tutaj budujesz stołniarkę na Skyblocku.
Hmm, chyba nic nie ma.
Okej, montaż chyba jednak jest, także cofam moje słowa, bo e, muzyka leci w tle, tutaj coś się dzieje też, e, więc e, jeżeli nagrywasz na telefonie, to też spoko, bo nie widzę tutaj żadnego napisu e, od e, aplikacji, której nagrywa, więc to jest naprawdę spoko. Zobaczmy, co jeszcze dzieje się dalej.
Cały czas. So, sorry, jeśli
Okej, tak jak mówiłem, mikrofon jest ok, da się to oglądać, lecz powiem, że na komputerze byłoby lepiej, ale tak jest też ok, także widzimy się już na ogólnej ocenie tego kanału. Okej, także grafikę tego kanału oceniam na siedem na dziesięć, ponieważ niektóre miniaturki mi się podobają, a niektóre w ogóle nie, także siedem na dziesięć myślę, że to będzie spoko ocena. Montaż i jakość filmów oceniam również na siedem na dziesięć, nie ma tam za bardzo takich elementów, które mogą zachęcić widza do oglądania. Ale nie jest też źle, bo muzyka jakaś leci w tle, mikrofon jest dobry, ale siedem na dziesięć to moja ocena, a cały kanał oceniam na siedem na dziesięć, także powodzenia w dalszej karierze tej YouTube'owej, a my widzimy się już na pożegnaniu w dzisiejszym odcinku. Okej, także dzięki wielkie, że oglądaliście ten odcinek, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, a jeżeli chcecie, żebym ocenił wasz kanał w następnym odcinku, napiszcie w komentarzu ocena. Także ja się z wami żegnam, no i siema.